Zaczęło się mówić o G M O i to nas bardzo cieszy. Nie zawsze cieszy nas to, jak się mówi, ponieważ ta dyskusja bardzo często jest prowadzona w takie wąsko wyprofilowane obszary, czy G M O jest zdrowe, czy jest niezdrowe, kwestie zdrowotne, tam się oddaje głos biotechnologom i uważa się sprawę za załatwioną. Na szczęście coraz więcej osób zaczyna dostrzegać, że to jest też kwestia czysto ekonomiczna, polityczna, gospodarcza, społeczna i ta, ta informacja przebija się powoli do świadomości. To też, też nas cieszy.
Bardzo nas cieszy, bo generalnie nasza inicjatywa obywatelska to jest ruch obywatelski i konsumencki, a jeżeli niezmiennie w badaniach od kilku lat prowadzonych siedemdziesiąt Polaków, procent Polaków mówi konsekwentnie nie, podążając w tym momencie tropem Europejczyków, Europa w ogóle nie chce G M O, to jakby uwierzmy, tutaj chodzi o nasze prawa, prawa po prostu konsumentów i wyborców. I jeszcze chciałabym powiedzieć jedno, nam chodzi o G M O na talerzu i na stole.
Tak, my nie mówimy o G M O w farmacji, także chcemy, żeby nikt nam nie wmawiał, że my jesteśmy przeciwko jakiemukolwiek G M O, bo nie mówimy o jakimkolwiek G M O, gdziekolwiek i kiedykolwiek. Mówimy o konkretnym G M O kukurydzy M O N osiemset dziesięć, teraz, w dwa tysiące dwunastym roku, tu w Polsce. I nie mówimy o Bangladeszu, nie mówimy o Filipinach, nie mówimy o Stanach Zjednoczonych, mówimy o Polsce, o polskiej gospodarce, polskiej ekonomii, która jest uwikłana w takie relacje, w jakich teraz pozostaje, a nie w inne. I musimy rozpatrywać tą, tą decyzję w tych konkretnych warunkach, w jakich jesteśmy. To nie może być dyskusja akademicka. Nie można izolować zdarzeń, tak jak się to robi w laboratorium. To jest rzeczywistość. Tu istnieją relacje, współzależności i to trzeba wziąć pod uwagę i odpowiedzieć sobie na kilka naprawdę istotnych pytań.
Także chcielibyśmy rozszerzenia debaty na temat G M O i chcielibyśmy, żeby, żebyśmy się zastanowili, komu sprzedajemy naszą żywność. Eksport polskiej żywności wzrasta i to wzrasta wielokrotnie od dobrych paru lat. Nie zaprzepaśćmy tego. Jeżeli Europa nie chce G M O, jeżeli Szwecja cofnęła transport kukurydzy G M O w dwa tysiące dziewiątym roku, ponieważ była tam czteroprocentowa domieszka nasion modyfikowanych genetycznie, od kilku lat promujemy polską zdrową żywność jako markę, która daje nam e, jakąś rozpoznawalność w świecie. E, G M O to schemicyzowane, wielkoprzemysłowe rolnictwo i w tym momencie, jeżeli Europa się zamyka na G M O, jeżeli Rosja szykuje się do zakazu G M O, nie będziemy mieć gdzie sprzedawać naszej żywności.
Sukces na światowych rynkach nie musi być oparty o wysokie technologie. Mamy pewne atuty, które od kilku lat skutecznie wykorzystujemy. Ta strategia marketingowa naprawdę przynosi dobre rezultaty. Sześciokrotnie wzrósł nasz eksport rolno-spożywczy. Możemy wykorzystać to, co mamy, tak? A, a możemy też to stracić i warto się zastanowić dlatego nad tym, którą drogą chcemy podążać.
Mhm. A dużo jeszcze trzeba w ogóle, żeby na przykład taki premier przyszedł i zabębnił w bęben?
Nie wiemy. Trudno jest przewidzieć decyzję premiera. Premier być może woli przepraszać za swoje decyzje, niż zastanowić się, zanim je podejmie, jak to ostatnio miało często y, miejsce, bo to są trudne decyzje, to nie są łatwe decyzje i my o tym właśnie mówimy, że to nie jest kwestia tego, czy G M O jest szkodliwe, czy nie.
Trudno powiedzieć.
To nie jest tak prosty, czarno-biały problem. Tu naprawdę trzeba zadać sobie wiele pytań, znaleźć wiele odpowiedzi, przeprowadzić wiele analiz i nie można się decydować tak hop-siup na wprowadzenie G M O. I my o tym głównie mówimy, tak? Żeby te pytania postawić, żeby znaleźć na nie odpowiedzi. Nas często zwolennicy G M O przedstawiają jakich tak, jako takich rozhisteryzowanych fanatyków emocjonalnych, ideologicznych, nie mających merytorycznych podstaw. Ja się pytam, czy jeżeli ja mówię o P K B, jeżeli mówię o łamaniu międzynarodowych konwencji, które Polska ratyfikowała, jeżeli pytam o możliwość spadku polskiego eksportu, o wzrost deficytu handlowego, czy to jest niemerytoryczne, czy to jest fanatyczne i emocjonalne? To są konkretne, rzeczowe, merytoryczne argumenty, z którymi niestety zwolennicy G M O nie chcą podejmować dyskusji.
Tak, generalnie debata jest dosyć mocno zawłaszczona przez no, grono P R-owców, którzy dokładnie wiedzą, jak rozmyć sedno problemu. A to jest problem, który naprawdę nie powinien być rozmywany, ponieważ to są, tak jak Klaudia wspominała przed chwilą, to są konkretne pytania i może warto się, to są też konkretne liczby, więc bardzo byśmy chcieli, żeby rząd się zaczął zastanawiać, kogo słuchał, bo może warto społeczeństwa.
To są też konkretne liczby.
Dzisiaj słucha bębna.
<laughs> Dzisiaj rząd słucha bębna, to prawda, pozdrawiamy.
<laughs>
Czy chce, czy nie, tym razem nie ma możliwości odwrotu, bo bęben przyszedł pod e, U R M i tutaj właśnie bębnimy.
Pozdrawiamy. I powiemy tak jeszcze. E, bardzo doceniamy mówienie przepraszam, które słyszeliśmy ze strony rządu wielokrotnie w ciągu ostatnich miesięcy. Mówienie przepraszam jest e, czymś wspaniałym i, i bardzo to doceniamy.
Fajne.
Tylko też wiemy, że czasami mówienie przepraszam bywa bardzo trudne i e, bardzo często oznacza, że przeciwnicy uważają, że jest to znakiem słabości. Więc może zamiast mówić przepraszam jeszcze raz, e, warto się zastanowić i podjąć dobrą decyzję, zanim okaże się, że jest za późno i trzeba się wycofywać precz w twarz.
Tak, i my nie jesteśmy tutaj, żeby protestować. My jesteśmy tutaj, żeby pomóc podjąć dobrą decyzję. Może spójrzmy na to w ten sposób. Nie musimy stać w różnych obozach i po różnych stronach, tak? Jakby podejmijmy wspólnie tą decyzję. To jest też to, o czym mówimy przy okazji tej debaty. W tej chwili model debaty w naszym kraju wygląda tak, że jest grono naukowców, które ma zarezerwowane jakby prawo do mówienia nam, co powinniśmy robić, a co nie.
Ex katedra.
Ex cathedra to jest taki już troszkę przebrzmiały model. My mówimy o partycypacji, mówimy o tym, że ludzie sami chcą podejmować decyzje, mieć wpływ na to, jak wygląda świat, w którym żyją. I dlatego warto z nami rozmawiać i sugerujemy, żeby rządzący z nami porozmawiali, żeby weszli z nami w dialog i żebyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, dokąd chcemy zmierzać jako kraj.
Szczególnie, że w przypadku G M O naprawdę ciężko jest wyselekcjonować jedną grupę specjalistów, która miałaby mówić o tym problemie. Tutaj mamy taki szereg, taki, as, tak, tak, taki przekrój aspektów, że no cóż.
Tak. I nie bardzo rozumiem, dlaczego decydujący głos miałby należeć do biotechnologów. Mówienie o ekonomii czy o Konsekwencjach społecznych G M O no, wykracza poza ich kompetencje, po prostu, nawet jeżeli legitymują się profesorskimi tytułami, to niestety, ale wypowiadanie się w tych kwestiach nie leży w ich gestii, tak? Dlatego chcielibyśmy, żeby do tej debaty zostały także włączone osoby mogące przeprowadzić stosowne analizy i odpowiedzieć na pytania w innych dziedzinach.
Szczególnie, że bardzo często jest tak, że światopogląd pewnych osób zamyka się po prostu w laboratorium.